Pewnie wiecie, że niektóre zestawy LEGO oszałamiają swoją skalą, ale jest także wiele konstrukcji z tych klocków, które zostały odwzorowane w prawdziwym życiu z realnymi wymiarami. Pierwszą taką konstrukcją jest oto ten zestaw LEGO City, który znajduje się w Japonii w mieście Tokio. Został on stworzony do promowania innych zestawów LEGO City, więc to wielkie pudełko zamiast saszetek z klockami w środku posiada inne zestawy, ale w normalnej skali. Jeśli chcecie wiedzieć, od jakiego realnego zestawu jest to pudełko, to właśnie od tego i widać to, jeśli spojrzy się od góry na tą całą konstrukcję. Oprócz zwykłych pokazów różnych konstrukcji znajdują się tam również różne aktywności, oczywiście związane z klockami duńskiego producenta. Tymczasem z LEGO City przenosimy się do LEGO Przygody, a dokładnie tego zestawu, a jeszcze dokładniej tej sofy, która jest jednym z elementów tego seciku, ponieważ tak się składa, że została ona stworzona w prawdziwych wymiarach, z prawdziwych elementów konstrukcyjnych. Dla mnie wygląda to bardzo dobrze i fajnie, że zadbano nawet o study na samej kanapie, pomimo że prawdziwi ludzie nie potrzebują przecież ich, żeby właśnie usiąść sobie wygodnie na takiej sofie. Teraz może nie pokażę wam budowli, jak to było wcześniej, ale coś równie świetnego. Dokładnie chodzi mi o metro LEGO, które zostało udekorowane z okazji 60. urodzin tej firmy. Całość znajduje się w Hongkongu i pojazd został przemieniony na taki styl przy współpracy z firmą MTR. Prezentuje się to niesamowicie i z chęcią przejechałbym się takim metrem. Teraz przechodzimy sobie do LEGO Star Wars, ponieważ nie wiem, czy wiecie, że małe miecze świetlne mają swoje odpowiedniki w prawdziwym życiu. Tak naprawdę jest ich dosyć dużo, a także wiele twórców nagrało poradniki, jak zrobić tego typu miecz świetlny LEGO, jednak nie jestem w stanie powiedzieć, kto zrobił tego typu właśnie miecz świetlny pierwszy w wersji właśnie klockowej. Tak czy siak wygląda to niesamowicie. Nie wiem, który już raz to powiedziałem, że coś wygląda niesamowicie w tym filmie, ale no po prostu są to naprawdę niesamowite konstrukcje.
Jak macie na przykład drukarkę 3D, to do dzieła, a zróbcie sobie właśnie taki miecz świetlny, jest to całkiem proste, wystarczy parę poradników na YouTube obejrzeć.
Kolejną naprawdę gigantyczną budowlą, a raczej ozdobą jest ten most, zlokalizowany w Szwecji. Pomimo że z bliskiej odległości nie wygląda jak stricte klocki LEGO, to wystarczy się trochę oddalić, żeby w pełni podziwiać tą fantastyczną budowlę. Z kolei to jest rzecz, o której przed zrobieniem tego filmu sam nie wiedziałem, a szkoda, bo chciałem dokonać zakupu w jednym z takich automatów LEGO. Wyobraźcie sobie iść na przykład na jakieś lotnisko i zobaczyć tego typu automat, no ja bym od razu po prostu po niego śmigał, bo jest to dużo ciekawsze od na przykład jakichś batoników lub po prostu automatów z kawą. Tego typu automaty, podczas gdy LEGO z nimi eksperymentowało, zostały rozsiane po dużej części Europy, jednak ja w Polsce nigdy takiego nie widziałem i niestety już go nigdy nie zobaczymy, ponieważ firma LEGO wycofała się z tego pomysłu. Nie wiadomo dokładnie dlaczego, ale myślę, że nie był to po prostu tak dochodowy biznes, jak sobie właśnie ta marka wyobrażała. Jednak trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że tego typu klocki z takich automatów były nawet droższe niż w oryginalnych sklepach LEGO, gdzie już są po cenach katalogowych, ze względu na utrzymanie takiego automatu, no który jest pewnie Nie za drogie, nie za tanie, ale wiecie, no jednak potrzebują więcej pieniędzy. Teraz zobaczcie według mnie najładniejsze dzieło z dzisiejszego filmu, a dokładnie ten oto malunek 3D, który został wykonany po prostu na ulicy. Te minifigurki mają przypominać prawdziwą armię z terrakoty, która jest jednym z chińskich zabytków. Zostało w to włożone wiele pracy, ale efekt się opłacił. Nie jest też oczywiście to żadne oszustwo, po prostu zostało tutaj zastosowane wiele trików manipulacyjnych perspektywą oraz fenomenalne cieniowanie. No i ostatnią pracą na dzisiaj jest ten most ulokowany w Niemczech, który przypomina powiększone klocki Lego składające się właśnie ten most. Jest to oczywiście malunek, jednak wygląda mega realistycznie, co robi niesamowite wrażenie. Jest to z pewnością jedna z najpopularniejszych tego typu prac Lego, które znajdują się gdzieś tam na ulicach różnych miast, co mnie w ogóle nie dziwi, bo nawet od dołu wygląda to po prostu jak 3D. I to tyle, co przygotowałem dla was w dzisiejszym filmie. Do następnego i cześć!